Niewymłócony ryż. Ludzie studiujący Dhammę bez zagłębiania się w jej prawdziwe znaczenie są po prostu jak pies śpiący na stosie niewymłóconego ryżu. Kiedy jest głodny, wstaje ze stosu ziaren ryżu, zrywając się, żeby poszukać odrobiny jedzenia. Pomimo że śpi w samym środku stosu jedzenia, nie wie o tym. Dlaczego? Bo nie widzi ryżu. Pies nie je niewymłóconego ryżu. Jedzenie jest obok niego, ale on go nie zje. Pies nie wie, że to ryż. Może się zdarzyć, że nie znajdzie przez długi czas niczego do jedzenia i może nawet umrze na szczycie stosu ryżu. Tacy są ludzie. Nieważne, ile studiujemy Dhammę, nie dostrzeżemy jej, jeżeli nie będziemy praktykować. Jeżeli jej nie dostrzeżemy, to jej nie poznamy.